Siemka, tutaj Berlin, idziemy właśnie do kolejnego bossa. Wybaczcie tak szybko, ale nie chcę, mam nadzieję, że pokonam go jak najszybciej tylko się da. Z wielkie bydle, przez co nie jest przesadnie szybki, jak to zwykle bywa. Ma taki bardzo niemiły atak. Właśnie, jeżeli tylko podskoczy i zrobi coś takiego, to chcecie być jak najdalej od niego. Mm, potra- potrafi się szybko ruszyć, nie jest to fajne, tym bardziej, że jak już zaatakuje, nie wiem dlaczego nie udało mi się tego uniknąć, bez sensu. Jak już zaatakuje, to możecie pożegnać się albo z połową, albo przynajmniej z ogromną częścią, albo z całym paskiem życia. Do tego też ma takie bardzo niemiłe triki, które polegają na tym, że mm, właśnie, właśnie to zobaczycie. Teraz zaczyna płonąć ogniem. Jak tylko się do niego zbliżymy, będziemy dostawać obrażenia od ognia. Co, jak możecie się domyślić, trochę przeszkadza. Jego kolejny trik polega na tym, że wsadza sobie ten miecz, yy, wsadza sobie ten miecz w brzuch i teraz, teraz, teraz będzie ma płonący miecz. Co daje mu ataki obszarowe. No i po nas. <laughs> Co daje mu płonące ataki obszarowe, jeszcze więcej damage'u i może do tego jeszcze, yy, no i, i, i o ile dobrze pamiętam, to ten yy, miecz przy, po chwili przestaje płonąć, ale mogę źle pamiętać. Okej, idziemy jeszcze raz do bossa, mam nadzieję, że tym razem uda się go załatwić bez większych problemów. <clears throat> Przede, oczywiście podstawą jest dobry timing. Jego ataki, bardzo, bardzo dobrze komunikuje swoje ataki. Większy problem jest z rzeczywistym uniknięciem ich, tym bardziej, że mm, przynajmniej, przynajmniej jeden jest dosyć taki mm, dosyć, dosyć, dosyć niefajny, bo ma mocny delay. Czyli wydaje się, że on już atakuje, ale tak naprawdę jeszcze trzeba chwilę poczekać, nie? I, i to jest takie niefajne. Okej, buchnie ogniem. Możemy go cały czas okładać w trakcie tego. Uważajcie, bo jeżeli e, niebezpieczne jest nie tylko wtedy, kiedy rzeczywiście, kiedy, e, kiedy, kiedy, kiedy macha tym, mm, kiedy podskakuje i wybucha. Niebezpieczne jest też wtedy, kiedy, e, niebezpieczne jest też wtedy, kiedy, kiedy skacze. Ała. To jest bardzo trudne do rzeczywistego uniknięcia bez oberwania, bo nawet kiedy się rolujemy, to dostajemy obrażenia od ognia. No ale już prawie po nim. Miejmy nadzieję, że się uda. I jeszcze dwa ciosy. Berlin, myśl, co ty robisz? Ten miecz jest dosyć, dosyć niefajny, bo z, potrafi, kiedy wykorzysta ten atak, to atakuje na szerokość całego pomieszczenia.
Dobra, i po nim. To znaczy nie na, na długość, tak jakby. Z tego co pamiętam, jeżeli uderzyłby tu, to można by oberwać nawet, nawet na samym końcu tej areny. <clears throat> No, no to pokonaliśmy bossa. Zrobię małe cięcie na wszelki wypadek, na wypadek, gdyby, gdybym teraz, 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 teraz przegrał jak, jak ostatni, <laughs> jak ostatni, jak ostatni Berlin. No i zobaczymy się za chwilę. Okej, biegniemy dalej po Iron Keep. <clears throat> Można go ominąć, to jest bardzo fajne, bo jeżeli nie macie kompletnie ochoty się z nim bawić, że przegraliście to za dużo razy, jeżeli nawet nie, nie dajecie rady z summonami, co jest możliwe, ja, na, ja dostawałem od niego e, dostawałem od niego bardzo dużo razy w głowę i dostawałbym pewnie jeszcze, gdyby nie ten, gdyby, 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 gdybym nie zmienił sobie teraz broni, na przykład walka z nim, kiedy gra się mieczem i tarczą jest, no jest dosyć niefajna. To ten, to, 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 um, no to możecie go ominąć. Pokażę wam zresztą zaraz, zaraz chyba drogę. Tymczasem idę sobie zalevelować, kupić trochę strzał, które nam się prawdopodobnie bardzo przydadzą. No i w następnym, po następnym cięciu opowiem wam o tym, dlaczego zmieniłem sobie broń na tą pałę. No. No, wróciliśmy po levelach i już, już wszystko mówię, już wszystko co mówię, co się dzieje. Dzieje się to, że zmieniłem sobie broń na, na wielką pałę, dlatego że kiedy ulepszy się kilka razy, jak możecie, jak, jak widzicie, um, ulepszyłem ją osiem razy, jest wielką pałą plus osiem, to zaczyna skalować się z siłą na poziomie S. To znaczy, że im więcej mam w sile, tym więcej zadaję obrażeń. Siły mam w tej chwili czterdzieści, Dexa też mam czterdzieści, więc mogę wybrać bronię, na przykład bronię, które skaluje, jak znajdę broń, która skaluje się dobrze z jednym i drugim, to będę zabijać. Ale, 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 ale bazowy, bazowo teraz zabieram trzysta dwadzieścia cztery, trzysta dwadzieścia cztery obrażenia. Mój, mój poprzedni miecz, który jak pamiętacie zdobyliśmy po w sumie drugim bossie, zabierał bazowo sto osiemdziesiąt sześć. Ta pała była już lepsza, kiedy nawet bez ulepszeń. No i ulepsza się ją zwykłymi tytanitami, a nie magicznymi. Teraz, kiedy sobie patrzycie tutaj, mam trzysta dwadzieścia cztery bazowego, bazowych obrażeń plus sto osiemdziesiąt jeden, które wychodzą, wynikają ze skalowania. To jest ponad pięćset, a tutaj ze stu osiemdziesięciu sześciu doda-, dostaję sto trzydzieści dziewięć. Wychodzi nam tutaj z tego trochę ponad trzysta, dlatego pała zadaje więcej obrażeń, co nam się przyda, bo będziemy biegać bez, będziemy biegać bez tarczy. Tarcz, tarczy nie biorę dlatego, że ma, kiedy korzystam z tarczy, mam trochę inny moveset i za, zadaję trochę inne, mniejsze obrażenia, a pała jest fajna, kiedy bierze się w dwie ręce, bo, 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 patrzcie na to, Tak się kończy, tak kończy, kończy większość wrogów. Mm, pokażę wam, jak skończy łucznik. Mam nadzieję, że uda się to ładnie zrobić. Łucznik kończy w ten sposób. Nie, nie udało się. Gdyby, gdybym, gdybym do niego podszedł, zaatakował go od frontu, kiedy on akurat coś tam próbował robić, to, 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 to odbiłby się od ściany. Roz-, znaczy odbiłby się od podłogi. Strasznie to lubię. Bardzo, bardzo mi się podoba ten, bardzo mi się podoba ten atak. I, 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 i. Ejku, co ty, Berlin, robisz? Co ty w ogóle robisz, człowieku? Mm, bardzo mi się podoba ten atak, bardzo mi się podoba też to, że kiedy, kiedy atakuję e, drugi raz tym, mam atak obszarowy, czyli, ata-, czyli mogę, zadaję trochę słabsze obrażenia, ale dwa razy. No i to e, jeszcze po kółku. Mm, zabijam sobie go w ten sposób, żeby <laughs> spokojnie wam pogadać, ale e, też dlatego, że właśnie, właśnie w tą stronę idziemy i nie chcę mieć, nie chcę mieć kłopotów. Tutaj, mm, tutaj czaiłby się jeszcze jeden wróg, jeszcze jeden przeciwnik, ale pozbyłem się go. Tutaj jest łucznik, na którego bardzo chcę uważać. E, znaczy pozbyłem się tego przeciwnika, który tutaj generalnie stoi, a może jeszcze jednak stoi. A pozbyłem się go, myślałem, że pozbyłem się go tyle razy, że, e, że już się nie pojawi, ale widać, ale widać, zrobił mi niespodziankę. Okej. Mm, idzie, wracamy tutaj, wracamy sobie do tego pieca, który jak już wszystko tam pokręcicie, przesuniecie dźwignię i tak dalej, nie jest wielkim niebezpieczeństwem. Mm, no i idziemy tędy. To jest droga do kolejnej, kolejnej lokacji, kolejnej lokacji w Iron Keep. I powoli, powoli będziemy zbliżać się do prawdziwego bossa tego miejsca. Ale to prawdopodobnie jeszcze jeden albo dwa filmy, bo to, to, to co tu się dzieje, jest, jest po prostu, po prostu momentami straszne. A no, więc idziemy sobie, idziemy sobie do przodu. Pierwsze, z czym musimy się zmierzyć, to nasi starzy koledzy. A, i myślałem, że go wezmę na raz. Trzeba było użyć tego drugiego ataku. Aha, wiem gdzie jest, wiem, gdzie jest problem. Oczywiście brawo Berlin, jak mogłeś tego nie zauważyć? Chodzi o to, że trzymałem pałę w, trzymałem pałę w jednej ręce, dlatego miałem cały problem. <clears throat> Dlatego też tamte chłopaki nie odbijały się od ziemi. Ach, ech, ech. No i giń. No, pa, dlatego ta pała, y, pała jest bardzo fajna, bo i mogę się pozbywać ich, y, pozbywać ich na jeden strzał, co bardzo mi się przydaje w tym momencie, bo oczywiście biegam bez tarczy, ale, mm, ale, ale ważne jest też to dlatego, że w tej lokacji akurat i w kilku kolejnych będzie, będzie zależeć nam na czasie. Mm, I będzie zależeć nam na tym, żeby szybko pozbywać się przeciwników. Mm, szczególnie tutaj, kiedy wszędzie jest lawa i tak dalej, i tak dalej. Mm, szybcy wrogowie oczywiście są problematyczni, ale, ale też da się z nimi poradzić. Można sobie z nimi poradzić. Ten Lockstone, o ile dobrze pamiętam, a mogę się źle pamiętać, ale wydaje mi się...
Wydaje mi się, że dobrze pamiętam. Odblokowuje drabinę, odblokowuje specjalne przejście. Odblokowuje specjalne przejście, które prowadzi do ukrytego, ukrytego pomieszczenia. Nie będę tam, nie będę tam iść teraz, tym bardziej, że jest tam ognisko, które teoretycznie... Nie będę tam iść teraz, pójdę tam może trochę później. W każdym razie to, co chcę wam pokazać, to to, że jak mm, użyjecie tej dźwigni, to zrzucicie tych dwóch gości do lawy, co bardzo wam się przyda, bo idąc tędy można, mm, można dojść do... Oczywiście wpaść w pułapkę, brawo ja, ale dojść też do bardzo fajnej lokacji, w której, <laughs> w której jeżeli macie łuk, to będziecie z niego korzystać. Spróbujmy już przejść, zanim koleś nas zastrzeli. Może się uda. No, tu jest chyba mimik, o ile dobrze pamiętam. Czy tak? Właśnie, nigdy nie sprawdzałem, czy da się mimika wypatrzeć, wypatrzeć łukiem. Tak. Aj. Brawo, Bernie. Dobra, <laughs> ale przynajmniej mogliście zobaczyć, jak wygląda mimik w akcji. No, znowu jestem pod skrzynią, tym razem pozbędę się go trochę szybciej. Mam nadzieję. Okej. Ale to jest obrzydliwe, jest po prostu obrzydliwe. Kolesie z From naprawdę przeszli sami siebie. Mm, I idziemy dalej. Mm, jeżeli dobrze pamiętam, wydaje mi się, że dobrze pamiętam, to to, to właśnie tędy dotrzemy, mm, tędy dotrzemy do dosyć e, małej, e, małej areny, na, w której będzie pełno łuczników. Możemy tam albo wejść z naszą wielką pałą i, i, i się ich pozbyć. Jezu. O, albo, albo, albo też po prostu strzelać z łuku. Nie, to chyba tutaj jest ten Lockstone. Tak, to jest chyba Lockstone, który prowadzi do, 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 do ukrytej lokacji, do której wrócimy później. Mm, mam nadzieję, że kiedy, kiedyś tam, jak już skończymy całą fabułę, to będziemy się zajmować tymi pobocznymi rzeczami. A jeżeli nie pamiętam naprawdę, co robi tamten, więc to jest albo ten, albo, albo, albo tamten poprzedni. No i idziemy do tego miejsca, o którym wam mówiłem. Jest tu naprawdę... Tu jest dwóch chyba łuczników, a i tutaj też jest dwóch, co jest generalnie trochę problematyczne. Um, pozbędę się ich niestety łukiem, bo nie chcę, nie chcę ryzykować, nie chcę ryzykować tego, że umrę i będę musiał tu biec znowu i tak dalej, i tak dalej. Niestety, niestety muszę trochę przyspieszyć niektóre rzeczy, które robię, bo jak widzicie, już pojawił się Metal Gear Solid na naszym kanale, już mam, mam trochę inne rzeczy do robienia i chociaż bardzo chcę nagrywać Dark Souls, to po prostu muszę niektóre rzeczy przyspieszać. Dlatego, e, dlatego, dlatego, dlatego zrobię, tu, zrobię tutaj małe cięcie i, i zobaczymy się, jak już wyczyszczę to pomieszczenie.
No, wygląda na to, że źle pamiętałem i było ich tu trzech, a nie czterech, chociaż możliwe, że zaraz coś wyskoczy mi na plecy, ale wygląda na to, że nie. Mm. Ale no, wyczyściliśmy to pomieszczenie, nie, niedługo już jesteśmy już bardzo niedaleko walki z bossem. Hmm, chyba nie ma tutaj tego miejsca. Myślałem, że, myślałem, że mogę wam je pokazać, ale chyba, chyba nie. Nie, nie, niestety chyba go tutaj, chyba go nie widać z tej strony. W każdym razie, w każdym razie... Mm, w każdym razie, właśnie tam teraz będziemy zmierzać. Zaraz, zaraz sobie chyba założę, zaraz założę pierścień kota i będę skakać po tych wszystkich rzeczach. Eee... <laughs> Odwieczny problem, odwieczny problem, żeby zdecydować się, którego pierścionka można się akurat, akurat pozbyć, bo kiedy się na nich polega, to potem, potem zaczyna być to problematyczne, bo naprawdę nie wiadomo, naprawdę żal cokolwiek zdjąć. Nie przewiduję teraz akurat żadnej, żadnej walki, dlatego też, dlatego też po prostu sobie, znaczy, dlatego też zdjąłem, zdjąłem pierścień, który daje mi te, daje mi dodatek do, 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 do ataku. Mm. Tutaj jest, o ile dobrze pamiętam, wybaczcie, że, że, że posługuję się cały czas tym, o ile dobrze pamiętam, ale, ale naprawdę przechodziłem Iron Keep tylko raz do recenzji, nie miałem czasu jeszcze się z tym, jeszcze się z tym miejscem zapoznać i dlatego już teraz od tej pory w filmach możecie spodziewać niestety, niestety trochę więcej tego, o ile dobrze pamiętam. E, dlatego i niestety jeszcze dlatego, że muszę trochę przyspieszyć granie, nie jestem w stanie pokazać wam wszystkich sekretów. Nie, nie jestem w stanie biec, um, przechodzić gry tak, jak, e, jak będę prawdopodobnie przechodzić jeszcze raz, kiedy wyjdzie już wersja pecetowa i szukać wszystkiego, zbierać wszystkich rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widzieliście na przykład, że jest w tej lokacji masa, masa, masa po prostu e, tych, no, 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 masa skrzyń, które są na przykład z, z, na jakichś platformach, które tuż przy lawie i tym podobnych, i tym podobnych rzeczy. No niestety nie jestem w stanie teraz biegać za ekwipunkiem, mm, ekwipunkiem, który pomógłby mi przez to wszystko przebiec. Ej, nie, <laughs> nie tak miało być. Mm, tutaj jest ściana, mm, tutaj jest biała ściana, która No, e, którą się przechodzi nie od tej strony, od której, e, od której ją przeszedłem. Teoretycznie właśnie powinniśmy iść w tą stronę. I tutaj o, to jest dosyć, dosyć dziwna lokacja. Przede wszystkim zależy na tym, dlatego zależy mi, mi na tym. Wy możecie oczywiście grać jak tylko chcecie, żeby mieć broń, która pozbywa się tych przeciwników na jeden strzał najlepiej, bo naprawdę mm, jest dosyć, dosyć ciężko. Ci goście, jeżeli byście musieli bawić się z tymi kolesiami za długo, to cofalibyście się, gilotyna mogłaby spaść wam na twarz bardzo szybko. A i tutaj, jak widzicie, nie jest przyjemnie. Myślę, że uda mi się przebiec. Ok, tutaj są kolce, tutaj jest... Yy, <clears throat> tutaj są... Yy, tutaj jest pułapka. I biegniemy. A tutaj jest przeciwnik, o którym wam mówiłem. Dlatego chcecie mieć broń, która pozwala wam szybko ich się pozbywać. Jest w tym te miejscu też... Yy, jest w tym miejscu też w ogóle drabina, do, która prowadzi do ogniska. I bardzo, bardzo, bardzo chcecie ją mieć, bo boss chociaż nie jest trudny, to może, może was trochę zdenerwować, a droga do niego, jak widzicie, jest dosyć słaba. Ale żeby znaleźć ognisko, musimy się, musimy się niestety trochę cofnąć. Właśnie prosto w te pułapki. <laughs> Tutaj jest drabina, którą trudno jest, jest trudno wypatrzyć, ale, ale, ale ona właśnie prowadzi do tego miejsca, które chcemy, do którego chcemy dojść. Niestety wszystko <laughs> też trwa i trwa, ale, ale warto. Tu jest kolejna drabina i będziemy tak się wspinać i wspinać i wspinać, ale o, poza, poza ogniskiem znajdziemy tutaj jeszcze, e, znajdziemy tutaj jeszcze dźwignię, która pozwoli nam wyłączyć te pułapki, um, które plują ogniem. Mamy ognisko, a tutaj wyłączamy pułapki. Okej. Um, zrobię sobie, zrobię małe cięcie, albo nie. Pożegnam się już z wami i skończymy ten odcinek. W następnym odcinku idziemy bić bossa. A, do zobaczenia.